Couchsurfing, czyli darmowe zakwaterowanie, działa dobrze w dużych azjatyckich miastach. Przeważnie odpisuje co piąta osoba. Świetny pomysł wejść w obcym mieście do czyjegoś prywatnego domu.
1,000 US dollar.
Really?
Yeah.
Yeah. Collecting alcohol. For example, here, inside is alcohol. I don't know what is this. Inside is alcohol. I have never seen something like this. Oh my god.
My name is Mary.
I.
Sao là phải đó thực hành nữa câu.
Mogę chwilę mieszkać w szkole nauki języka angielskiego za poprowadzenie jednej lekcji dziennie. Poziom uczniów w skali 0 do 10 oceniam na -1, a więc mogę ich uczyć, bo mój poziom wynosi między 0 a 1. La Rue, La Rue special, something special.
And
Oprócz mnie jest emerytowana Amerykanka i młoda dziewczyna z Kazachstanu, która zachwyca się, że może kupować do jedzenia cokolwiek i jeszcze zostają jej pieniądze.
And I was English teacher. Lighting, fly, flighting, okay.
Fighting.
I prefer suburbs and village, really, absolutely.
Dawno niewidziane pieczywo. Francuska bagietka, bo Wietnam to dawna francuska kolonia. Nowe rękawiczki, dzięki którym nie dostanę raka skóry, i klocki hamulcowe. Ładne hotele, parasole, plaże, łódki, kolorowe drinki. Jak hiszpańska Ibiza. Tak i tylko tak spędzają urlop moi brytyjscy dawni znajomi z pracy.
Okay, so you are inviting me? That's fine, great. Well, but I am afraid of the accident, but she is pushing me to speed up our journey to her house. Aha. Lasenda?
Cái này cái tiền quay hả bác?
À, chú ngoan không?
Rodzina wydaje się być bardzo miła, jednak trudno mi sobie wyobrazić, że mógłbym z nimi zamieszkać. W takich momentach doceniam, skąd pochodzę, mój kraj i moją kulturę. To, czego nie lubiałem u nas, teraz wydaje mi się bez znaczenia.
They're trying to eat me. Hello, hello. Hello, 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 hello.
W Wietnamie pieniądze i przedmioty podajemy, trzymając je obiema dłońmi i w taki sposób też je odbieramy. Ma to na celu okazanie szacunku i uprzejmości.
Autumn, it seems like autumn. Brown leaves, yellow leaves.
Thì bạn mà là qua cảnh gì này?
Wjeżdżam w samo oko cyklonu.
It's gonna be rain probably over there, I see.
Jak samotny, nieustraszony rycerz będę walczył.
Isn't?
Đồng Việt Nam.
Okay. It's gonna be rain right now. So, okay, I will be remember over there. Dust and hot. 5 or 6 liquids per day. Ah! Not only water, but juice or beer sometimes. Right now I'm trying to open This is not advert, this is just life.
500 triệu.
How much this cost? This? How much this cost? Price? How much money?
Hả?
How much this cost? Money? How much this cost? Price? Denk. How much price?
Nó ghi hình.
No. Okay.
Price.
Okay.
Cho mình, cho mình.
No comment.
Okularnik, który zarządza kościołem, nie wpuszcza mnie do środka, ale oferuje nocleg w swoim domu rodzinnym, gdzie w centralnym miejscu wisi portret skromnego Argentyńczyka, czyli papieża Franciszka.
And seafood. Rice, salad.
Gdy gasną światła, okularnik przesyła mi na komórkę wiadomość. Czy mógłbym dotknąć twoich genitaliów? Chciałem tylko zobaczyć, czy w Europie są duże. Nie szokuje mnie to, bo zetknąłem się z dramatem homoseksualistów odrzuconych przez społeczeństwo i skrywających się w klasztorach buddyjskich już wcześniej. Gdy brałem prysznic w Laosie, jeden z mnichów zgasił światło i próbował mnie dotykać.
Hello.
My home, my home.
Okay, that's fine. Okay. Your home, yes? Okay. Very teacher, yes, so you are teacher. Okay.
Đó, được rồi. Nhưng mà mất. Thấu màu.
And this is police.
Ra xe đi con đi.
This is policeman.
Policeman.
And policeman told me that I should leave this place because I am just close to the border.
W tej porze w Londynie szedłbym na przystanek metra. Tam jechałbym w milczącym wagonie pełnym ładnie ubranych ludzi do serca City. Pierwsze, co zrobiłbym po przyjściu do pracy, to kawa cappuccino i medytacja widoku obok Museum of London.
Jest południe, a ja właśnie dojechałem do jakiegoś następnego miasta. Jest gorąco. Zaopatrzę się trochę w wodę.
Przypadkowy dom, przypadkowy człowiek. Cała moja podróż jest wielkim przypadkiem. Nad ranem przywitają mnie przypadkowi sąsiedzi. Mają dużo czasu.
And this is bread.
Mamy dużo czasu, bo ja wiodę życie podobne do nich.
41 tuổi là hả?
Bez pośpiechu, bez żadnego celu. Nic nie musi się wydarzyć.
This is tree on the bike.
Bezdomne zwierzę intuicyjnie czuje zagrożenie i szuka schronienia.
It's raining right now. I am just under the roof somewhere. I should meet someone from Couchsurfing. I'm not using this app too much, but today I use because I'm in the city and it's a little bit harder to find something.
I'm asking that what kind of sauce do you like?
She is the owner of this restaurant and she invited me.
No, no, no. It's my family is owner, not me.
Not.
You should try.
Wjeżdżam do bardzo trudnego rejonu, jeśli chodzi o darmowe noclegi, czyli do metropolii Ho Chi Minh, znaczy dawnego Sajgonu. Jednak tutaj udaje się coś znaleźć i to w pięknym wieżowcu, w samym centrum miasta. Na tyłach tej kawiarni jest mały, przytulny pokój z widokiem na miasto. Kawiarnia stanie się moim hotelem.
Gdy zgasną światła i odejdą wszyscy ludzie. Będzie cała dostępna dla mnie, z milionami zapachów kaw i herbat. Rowerzyści nie lubią miast, ale ja muszę tutaj pobyć na chwilę, nawdychać się smogu, posłuchać hałasu, popatrzeć na ludzi wracających z pracy, żeby wybić sobie z głowy myśl o powrocie do cywilizacji, która może się pojawić, gdy będę stał w deszczu na jakiejś górze sam i nie będzie gdzie się po prostu schronić. To, co chciałbym zobaczyć w tym mieście, mogę mieć za niewielkie pieniądze. Po prostu kupić herbatę w restauracji najwyższego wieżowca i kontemplować przez godzinę panoramę 12-milionowej metropolii. Nie potrafię sobie wyobrazić, jak miałbym współtworzyć tą społeczność, będąc częścią tego roju motorów. Po pół godziny przebywania na ulicy czuję się jak zużyta i wypluta guma do żucia.
Màu xa khuất bóng anh nhớ rằng còn đường em đang đi, em có nghe con tim vừa đi chắc con.
Ratuje mnie moja kawiarnia. Całe życie mieszkałem w miastach, dlatego wiem, że nigdy do nich na stałe już nie wrócę. Zostawiam miasta dla was. Marzy mi się widok kilku drzew za oknem, a tam trochę dalej pola i las.
I am much more prepared. Right now I'm feeling just more, maybe more safety, maybe more, not brave, but just I won't go to Africa because he cycled via Africa, yes, from the south to the north.
Cool. Oh, the other way, from the north to the south.
No. And this guy invited me, and I am happy because I will have place to be somewhere.
Czechy from here.
Meditation room, okay. Something like this. It looks like a school.
And this is the Czech biker with Czech flag, maybe.
Có cô bé nhìn quanh nghe tiếng đàn của tôi, ngày kia có cô bé nhìn quanh mắt xe tròn lắng nghe. La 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 la.